Trek Rail i Cube Stereo SLT to dwa naprawdę wysokiej klasy rowery elektryczne, które mogę testować dzięki uprzejmości firmy EbikePro. Firmy, która w swojej ofercie posiada rowery elektryczne używane, jak i nowe. A jeżeli wy chcielibyście sobie takiego elektryka sprawić, no to wszystkie linki zostawiam na dole. Możecie rowery pooglądać, możecie przyjechać po taki rower, a taki rower też może zostać wam dostarczony, z tym nie ma żadnego problemu. Jeżeli szukacie, no to zapraszam do sprawdzenia. A teraz przyjrzyjmy się tym dwóm rowerom, no i sprawdźmy, który jest lepszy. Jeżeli chodzi o Treka, no to mamy tutaj w pełni karbonową ramę, która wygląda naprawdę świetnie i mi się bardzo, bardzo podoba. Jest w kolorze czarnym, no i w połysku, czyli to, co mi się podoba najbardziej, wygląda po prostu świetnie. Fajnie też, że możemy wygodnie sobie wypiąć baterię od boku. Mamy tutaj pełne zawieszenie od RockShoxa, z przodu mamy Zeba Selecta Plusa, z tyłu natomiast Super Deluxe Select Plus. Oczywiście w takim rowerze nie mogło też zabraknąć regulowanej sztycy, no i mamy ją na pokładzie. Jeżeli chodzi o napęd, no to jest to wszystkim dobrze znane Shimano Deore XT, oczywiście 1x12. Mamy sprzęgło, napęd, który działa bardzo dobrze, przerzutka radzi sobie świetnie w każdych warunkach, czy po asfalcie, czy po mocniejszym terenie, to radzi sobie super. No i koszty eksploatacji są mniejsze niż w SRAMie, no bo chociażby kasety u Shimano są tańsze, to też warto mieć na uwadze. Całość stoi oczywiście na 29-calowych kołach od Bontrangera. Jeżeli chodzi o hamulce, no to mamy tutaj Shimano Deore XT z fajnymi jednopalcowymi klameczkami, no i czterotłokowy zacisk na tarczach 203 mm, więc to musi hamować i hamuje naprawdę świetnie. Są to bardzo dobre hamulce, wszystkim dobrze znane i nie ma się tutaj co rozwodzić, są po prostu świetne. Całość prezentuje się naprawdę bardzo dobrze. Jeżeli chodzi o silnik, no to mamy tutaj Boscha CX o momencie obrotowym 85 Nm. No i co do baterii, jest to bateria 750 Wh, no i w tym połączeniu wystarczy to nam na od 50 km do 140 km. Oczywiście wszystko zależy od terenu, od wagi kolarza i od wielu różnych czynników, więc nie da się tutaj sprecyzować konkretnie zasięgu. Trek Rail, no i pierwsze co muszę powiedzieć, to że rower wygląda naprawdę bardzo ładnie, bardzo podoba mi się to malowanie, bardzo podoba mi się ten styl napisu, tak jakby przetarty metal, coś w tym stylu. Ale to co ważne, mamy napęd XTK, oczywiście 1x12, no bo nie da się inaczej, który równie dobrze zmienia biegi, nawet i na turbo, nawet i pod górę, spokojnie te biegi sobie zmienia. Hamulce czterotłoki, również od XTK, bardzo dobre hamowanie, wystarczające hamowanie. Mamy tutaj oczywiście klocki z radiatorami. No i jeżeli chodzi o całą tą duszę tego roweru elektrycznego, czyli silnik i baterię, no to Bosch CX 85 N, I bateria 750 Wh. No i jak to jedzie? Jedzie bardzo dobrze. Tak jak gdzieś wcześniej wspominałem, ja nie potrzebuję Kashimy w amortyzatorach, bo nie jeżdżę aż na takim poziomie, nie jeżdżę w takich terenach. Ja po prostu lubię jeździć, nie jakoś bardzo mocno i bardzo ostro, bo po prostu nie umiem i ja się z tym nie kryję. Więc tutaj ten Zep, tak samo jak i ten damperek Select Plus Ultimate, spokojnie mi wystarczają, a nawet i pewnie coś słabszego byłoby ok. Więc tutaj co do tego żadnych zarzutów. Na rowerze również bardzo fajna geometria. No i wiecie, już pewnie to nieraz wspominałem, ale przy rowerze za takie pieniądze to raczej ciężko, żeby jechało się słabo i żeby coś nie dociągało. Tutaj i hamulce, i przerzutki, i amortyzatory. Wszystko działa bardzo dobrze. Sztyca opuszczana tak samo. Tutaj po prostu jedzie się świetnie na tym. No i wystarczy czekać na odpowiednią pogodę, wsiadać i cieszyć się jazdą, która jest naprawdę bardzo, bardzo przyjemna. Z ciekawostek nie mamy tutaj wyświetlacza. Wyświetlacz trzeba by sobie dokupić, jeżeli byśmy chcieli, ale tutaj mamy tak naprawdę cały panel sterowania. Jeżeli zmieniamy tryby, zmienia nam się podświetlenie. Mamy oczywiście poziom naładowania baterii. No i szczerze mówiąc, mi to w zupełności wystarcza, bo ja nie potrzebuję wiedzieć, ile jadę na godzinę. Ja po prostu chcę się dobrze bawić. No i ten rower bez wątpienia to umożliwia. Mocny podjazd. Tryb turbo. Spec nie dał rady. Spec znajomego. A czy rail da radę? No będzie ciężko. Prędzej niż braknie mocy, to poderwie przednie koło i tak też zrobiło. Ale jest naprawdę stromo, ale też naprawdę ładnie. No ale co by nie mówić, szybciej odpadło przednie koło przez stromość podjazdu, niżeli silnik przestał podawać mocy, bo ma naprawdę mocy wystarczająco. No i słuchajcie, co ja mogę o tym rowerze powiedzieć? Jest to świetna maszyna na bardzo dobrym osprzęcie. To już nie jest rower typu elektryk za 6000, że mam się tutaj do czego czepiać, bo wszystkie komponenty są bardzo dobre, niektóre i nawet można powiedzieć, że topowe, a na pewno w zupełności wystarczające. No jedzie się na tym świetnie, rower płynie, bardzo dobrze hamuje, bardzo dobrze amortyzuje. Silnik jest również bardzo dobrze wszystkim znany, daje takie naturalne wrażenia z jazdy, no jest po prostu super. W rowerach z taką ceną praktycznie nie ma się do czego przyczepić, no chyba że ktoś jest czepialski. A teraz przyjrzyjmy się Cube'owi, co on w sobie posiada, no bo wygląda naprawdę bardzo dobrze i pewnie wielu osobom spodoba się bardziej niż ten czarny Trek. Jeżeli chodzi o ramę, no to przedni trójkąt jest wykonany z karbonu, natomiast tylny trójkąt jest wykonany z aluminium.
To jest taki częsty zabieg, no i tak też mamy w tym przypadku. Pewnie pierwsze, co Wam się rzuciło w oczy, no to Kashima i mamy tutaj full Kashimę, nawet sztyca jest na Kashimie. Jeżeli chodzi o przednie wideł, no to skok 170 mm, goleń 38, to robi naprawdę wrażenie. To jest bardzo sztywny amortyzator, który świetnie amortyzuje, no po prostu bajka, ten rower na tym płynie. Z tyłu również Foxik z piggybackiem, również Kashima, skok 160 mm. No i sztyca regulowana, również Kashima. Mamy tutaj full Kashimę, wygląda to bardzo dobrze, wygląda to po prostu drogo. Jeżeli chodzi o napęd, no to jest również topowo, tak jak w przypadku amortyzatorów. Mamy tutaj napęd SRAM XX1 z elektroniczną przerzutką, oczywiście 12 rzędów, kaseta o rozpiętości 10,52, mamy nawet tęczowy łańcuch, czyli też XX1. No i co mogę powiedzieć o tym elektrycznym napędzie? Powiem szczerze, że nie jeździłem na nim zbyt dużo wcześniej i dopiero przy tym rowerze mogłem poczuć go bardziej. No i według mnie zmiana biegów jest bardzo fajna, biegi zmieniają się bardzo szybko, natomiast obawiam się o awaryjność całego systemu, bo co nieco słyszałem, no i czasem są z tym problemy, więc ja osobiście w swoim rowerze zostanę przy lince, no ale tutaj taki bajer, który wygląda naprawdę dobrze, no i jak na razie działa też bardzo dobrze, więc nie ma co tutaj narzekać. Rower stoi na kołach 27,5 cala, przez to jest ewidentnie bardziej zwrotny niż rowery na kołach 29 cali i to też trzeba mieć na uwadze przy zakupie takiego roweru. Jeżeli chodzi o hamulce, no to mamy tutaj bardzo, bardzo mocne hamulce od Magury, dokładnie MT7 na tarczach 203 mm z przodu, no i z tyłu. Hamowanie jest bardzo mocne. Wydaje mi się, że są to najmocniejsze hamulce na rynku, więc tutaj nie ma kompletnie do czego się przyczepić. To po prostu staje dęba. No ale jak może nie stawać dęba, kiedy mamy tarczę 203 mm i takie hamulce? Jeżeli chodzi o silnik, no to mamy tutaj również Boscha CX, również 85 Nm, no i również baterię 750 Wh. Jeżeli chodzi o zasięg, no to jest jak w poprzednim rowerze, który wcześniej Wam opisywałem, czyli między 50 a 140 km. O tym silniku mogliście usłyszeć już wcześniej, więc nie będę tutaj się zbytnio rozwodził. Oczywiście sterowanie tym monitorem od Boscha jest bardzo intuicyjne, bardzo proste. Mamy tutaj wszystkie tryby, mamy dużo różnych innych rzeczy, więc każdy znajdzie coś dla siebie. Możemy wgrać sobie mapę, połączyć się z telefonem. No to jest bardzo fajne, bo całość jest bardzo rozbudowana. Mamy świetne hamulce, świetne amortyzatory, super napęd, bardzo fajną geometrię. O, jakieś tutaj muchy. Bardzo fajną geometrię. No i co mogę więcej powiedzieć?
Jeżeli miałbym go na własność na zawsze, no to byłbym przeszczęśliwy, bo jazda na nim to jest czysta przyjemność. Warto też tutaj wspomnieć o tym silniku Boscha, który naprawdę działa bardzo elegancko. Fajnie nas wspomaga, oczywiście w zależności od wybranego trybu. Mamy wspomaganie mocniejsze albo słabsze. Ma świetny czujnik nacisku. Silnik jest bardzo inteligentny, on wie, kiedy nas wspomóc, wie, kiedy wspomagać, przestać. No i przez to jazda jest naprawdę taka bardzo intuicyjna. Nie odczuwamy tego wspomagania, jakoby to było jakieś oszukiwanie w jeździe, tylko naprawdę fajne wspomaganie, które możemy sobie ustawić pod własne potrzeby, pod to, czy mamy mocną nogę, czy mamy nogę słabą. No i w połączeniu z tą baterią 750 Wh mamy też naprawdę fajny zasięg. No i mając taki rower u siebie, nie trzeba nic więcej niż tylko czekać na sensowną pogodę, no i jeździć na nim, bo to jest naprawdę bardzo duża frajda. No i słuchajcie, Cubic SLT, czyli rower na naprawdę świetnym osprzęcie. Mamy tutaj Foxy na Kashimach, mamy elektryczną przerzutkę XX1, diamentowa kaseta, diamentowy łańcuch. Mamy Magury MT7, mamy Boscha CX 85 N, no i baterię 750 Wh. No i co jest pewne, no to na pewno to, że ja nie wykorzystam w pełni potencjału tego roweru, no bo ja nie jeżdżę na takim poziomie, do jakiego jest przystosowany ten sprzęt, ale nie ma co mówić, no bo jazda jest naprawdę bardzo, bardzo przyjemna. Zarówno amortyzatory, jak i hamulce robią robotę. Oczywiście elektryczny napęd też jest świetny. W sumie największe obawy, no to miałem do tego elektrycznego napędu, bo trochę się nasłuchałem, a zbyt dużo nie jeździłem. No tutaj mam okazję na takim rowerze pojeździć. No i co Wam mogę powiedzieć? Zmiana biegów to jest naprawdę bardzo przyjemna sprawa. Przerzutka działa błyskawicznie. Tak naprawdę zaraz po naciśnięciu mamy już bieg zmieniony. Nie ma problemu, że jedziemy pod górkę. Nie ma problemu, że mamy wspomaganie elektryczne. To zmienia po prostu bardzo, bardzo dobrze. No jest to bardzo przyjemne, przy tym też bardzo drogie. No ale chociaż tyle, że jak już płacimy, no to mamy napęd naprawdę topowy, jeżeli chodzi o wagę, no i topowy, jeżeli chodzi o jego działanie. Tak naprawdę, no ja w tym modelu nie mam się do czego przyczepić.
Całość jest naprawdę fajnie zgrana. Rower jest zwinny, zachowuje się tak, jakbym tego chciał. Co mogę powiedzieć? Ten rower naprawdę daje dużo frajdy z jazdy na nim. No i słowem zakończenia, co ja tutaj mogę powiedzieć? Oba rowery są naprawdę świetne. W takich pieniądzach nie ma za bardzo się do czego czepiać, no bo nie jest to rower elektryczny za 3 czy 4 tysiące złotych, że możemy mówić, że to mogło być lepsze, czy tamto mogło być lepsze. Każdy wybierze osprzęt, jaki uważa, jaki lubi. Ja uważam, że te rowery są naprawdę bardzo, bardzo dobre. Osobiście z tej dwójki wybrałbym dla siebie Treka. Nie potrzebuję Kashimy, no bo ja nie odczuwam zbyt wielkiej różnicy podczas jazdy, no i napęd X-Teca w zupełności by mi wystarczył. XX1 również nie potrzebuję. Jeżeli wy chcielibyście taki używany rower elektryczny zakupić, no to sprawdźcie wszystkie linki w opisie. Macie tam wszystkie informacje o partnerze dzisiejszego odcinka. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie, no i dajcie znać, który rower byście wybrali, czy Treka, czy może tego Cube'a na Kashimach.